Ten fakt, że obchodzimy i przypominamy trzydziestą rocznicę męczeńskiej śmierci za wolność, za prawdę, za miłość, za wiarę księdza Popiełuszki, za Solidarność, dwudziestą piątą rocznicę odzyskania wolności, o której zawsze mówimy z dumą i słusznie, że udało się ją odzyskać bez przelania jednej kropli krwi. Warto właśnie w tym momencie mówić o tym, że mieliśmy to szczęście, jakim było wygranie wyborów poprzez wybory, poprzez głos całego narodu, wygranie naszej wolności. Bo przecież nie sam fakt odbycia wolnych wyborów, ale zwycięstwo obozu wolności przyniosło trwałą wolność, którą się cieszymy od dwudziestu pięciu lat. Warto przypominać, że po drodze do tej wolności było wiele i nieszczęść, było wiele ofiar, było wiele właśnie krwi przelanej, było wiele, wielka cena do zapłacenia i ta cena była płacona przez różnych ludzi, także przez księdza Jerzego Popiełuszkę. Warto przypominać, że polska droga do wolności była usiana krzyżami, była zroszona obfitą krwią i robotników, stoczniowców, także i księży, była zbroczona krwią więźniów stalinowskich. Dlatego w tą dwudziestą piątą rocznicę także przypominamy tych, których męczeńska śmierć albo ofiara stała się też zasiewem polskiej wolności. I jest rzeczą niesłychanie ważną to, że tu w tym miejscu i w tym momencie powstaje szczególna instytucja, która będzie przypominała o tym, że wolność, a szczególnie no, umiłowanie wolności, tak jak mówi się słusznie, że miłość czasami żąda ofiary, to tak samo umiłowanie wolności żąda ofiary i te ofiary były płacone. Trzeba o tym przypominać, trzeba o tym samemu pamiętać, trzeba to ciągle przeżywać, dlatego aby bardziej cenić także wolność, cenić i szanować, rozwijać, umacniać Właśnie w imię nie tylko aspiracji własnych i radosnego przeżywania tego, że jest się człowiekiem wolnym w wolnym państwie, ale przeżywania i pamiętania o tym, że to nie tylko sama radość, wolność, ale także i ofiara i gotowość do takich ofiar też jest elementem umacniającym wolność. Gdzieś w tym wszystkim trzeba znaleźć siebie samego, z własnym światem wartości, z własnym światem wiary, z własnym światem nadziei na przyszłość i z własnymi dokonaniami z przyszło-, w przeszłości. Serdecznie dziękuję władzom województwa. Serdecznie dziękuję także i ojcom Michalitom. Jestem przekonany, że ten ośrodek w ich rękach będzie ośrodkiem dobrze i efektywnie działającym, bo takie jest doświadczenie tego szczególnego zgromadzenia właśnie z zakresu z pracą, w zakresie pracy z młodzieżą. I jestem przekonany, że to przebogate doświadczenie dzisiaj będzie służyło także umocnieniu wśród młodych ludzi, młodych Polaków pamięci i wiedzy o tym, nie tylko o samym księdzu Jerzym, ale również wiedzy o tym, że właśnie umiłowanie wolności czasami wymaga ofiary.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, tak jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie te trwa.